Jeśli Ci się spodoba, to podbij film na swoim smartfonie, aby trafił on do większej liczby odbiorców. Siemaneczko, ja jestem Nadin Wins, przeglądamy sobie teraz leveling guide do Deadeye'ki, totalnie S-tierowego buildu pod Lightning Arrow, czyli standardowy Lightning Arrow stworzony przez Fubguna, czyli no tutaj jeżeli chodzi o wzór do naśladowania, jeżeli ktoś szuka inspiracji, ja osobiście tym nie będę grał, także po prostu sobie obejrzymy materiał kogoś, kto bardzo dobrze masteruje, kogo główną klasą to jest Lightning Arrow Deadeye, więc jeżeli ty szukasz pomysłu na początek 0.3.0 buildu, nie masz czym grać, no to idealnie trafiłeś. Jeżeli lubisz Ranger klasy, jeżeli nie grałeś Deadeye'ką, albo lubisz Deadeye'kę pod range, pod Lightning Arrow, to będziesz strasznie zadowolony z tego patcha 0.3.0, bo jest jeszcze silniejsza, będzie miała legendarną przeżywalność dzięki Deflection, Evasion i zapowiada się naprawdę bardzo dobrze. Więc jeżeli chcesz więcej tego typu materiałów, koniecznie subskrybuj mój kanał, żeby być cały czas na bieżąco, bo każdego dnia pojawi się jakiś film z Path of Exile 2. Zostaw łapę w górę, bo to bardzo pomaga filmowi dalej iść do przodu. No i zostaw komentarz koniecznie, czym ty startujesz, bo też inni ludzie szukają inspiracji, może się zainspirują tobą. Bardzo ważne ogłoszenie też parafialne na sam start. Jagódki Nadina, czyli rekrutacja do Jagódek Nadina została otwarta. Jest chyba ze 3 albo 4 razy więcej chętnych niż myśleliśmy. Rekrutacja jest otwarta na ten moment, jak nagrywam, dosłownie 12-13 godzin i już mamy 607 graczy i będziemy i cały czas zwiększamy limity, cały czas zwiększamy limity graczy, więc zapraszam do zapisywania się. Jestem przekonany, że na start ligi 29 o 22 nazbieramy jakoś 1500 śmiało graczy. Dwójka z przodu pęknie już do paru dni. Tak naprawdę. Tworzymy naprawdę potężną i ogromną ligę ze świeżą ekonomią, odporną na inflację i też mamy jeszcze masę kategorii, w których możecie wygrać po prostu trochę kasy. Mamy 8,5 tysiąca puli nagród dzięki moim widzom, dzięki tutaj wsparciu community. To też nas strasznie zdziwiło, to jest niesamowite, że jest tak pospolite ruszenie, że jest taki community driven project, dlatego jest tak ogromny, dlatego ta liga jest tak ogromna i tak ciekawa. Mamy challenge rozbite na casuale, dropy, HCS, progress, speedrun, challenge, śmieszne, system bounties, w którym to gracze będą sobie dawać challenge i to wszystko znajdziecie w opisie do tego filmu. Generalnie link z zaproszeniem już jest wygenerowany, jest w opisie do filmu na samej górze, także od razu w opisie to zobaczysz. Dołączaj, zapraszaj znajomych, nie bój się, możesz grać na PS5, możesz grać na Xboxie. Jeżeli skończy się moja liga, to twoja postać może być przeniesiona do 0.3.0, jeżeli tego będziesz chciał na globalną ligę. Nie ma żadnego problemu, jeżeli będziesz chciał zrezygnować wcześniej, też możesz to zrobić i przejść na globalną ligę wcześniej. Więc po prostu warto spróbować, bo zabawa będzie przednia. Każdego dnia będę streamował nasze poczynania, nasze śmieszne kategorie. Jest to nasza pierwsza liga Path of Exile 2, ale nie pierwsza ogólnie lifetime'owo, bo w Diablo 2 organizowaliśmy wiele, więc mamy duże doświadczenie i nasze ligi są strasznie unikatowe. To jest coś nowego, powiew świeżości, jest jajo, jest śmiesznie, są challenge, dla każdego coś dobrego i liga będzie się cały czas rozszerzać, mamy mnóstwo mystery challenge'ów, także wbijaj do Jagódek Nadina. Jedziemy z materiałem Fubguna a propos całego kompletnego buildu, jeżeli chodzi o Deadeye'kę.
Okej.
Today, I want to go over my leveling guide for the Lightning Arrow Deadeye. There's quite a few things to go over here just to make sure you have a smooth experience because PoE2 campaign can be quite harsh if you don't know what you're doing. I do have this
I tak, jeżeli chodzi o poe 2 kampanię w 0.3.0, to warto pamiętać, że już w 0.2.0 bardzo mocno obniżyli HP potworów i to chyba o ponad 50%. I zachowanie potworów, i też będziemy szybsi, i będzie ciężej nas w ogóle otoczyć. Także jeżeli ktoś z was grał na 0.1 i teraz wraca na 0.3, poczuje się jak pieprzony bóg tej gry. Jeżeli tam po prostu przegrywał kampanię parę razy na 0.1. Na 0.1 kampania była bardzo ciężka w porównaniu do tego, co jest teraz.
full Mobalytics links down below. Do read it all if you have not leveled Deadeye before, or just bows in general. It's mostly because of Act 1 can be quite tough if you
Tak, akt pierwszy może być właśnie, tak jak mówi Fubgun, bardzo ciężki. Przerabiałem to, jak speedrunowałem teraz moją Deadeye'ką pod melee, pod quarterstaffy, że jest mnóstwo podejść. Ja osobiście polecam Contagion z Essence Drainem na start kampanii. To jest totalnie bezpieczny pierwszy akt. Essence Drain i Contagion. Contagion, support Magnified Effect, Essence Drain, support Swift Affliction i Persistence. I w taki sposób też zrobiłem World Record, rekord świata w speedrunie Witchcom na 0.1 i dalej to jest bardzo mocne, bo Contagion pozwala nam iść do przodu i zabijać wszystko po drodze, levelować, być szybkim i bezpiecznym, bo możemy też po prostu omijać spokojnie wszystkich ataków, tymczasem zabijając innych. Więc to też polecam w swoim buildzie, którym będę startował na 0.3, czyli w Rangerce. Ten build już w tym momencie wisi na YouTubie, także zapraszam serdecznie. Jak nie masz pomysłu na build, chcesz grać Deadeye'ką, potężną Deadeye'ką, ale w trochę innym wydaniu niż Ranged, to zapraszam do mojego filmu sprzed paru godzin dosłownie.
don't know what you're doing. Yeah, let me go over the full guide, step by step, what you should be doing to have a smooth experience in Act 1 and Act 2. Once you get to Act 3, the build starts really popping off because you have a dual string bow, and dual string bow is just a massive DPS increase with this build.
Tak jest, Dual String Bow dodaje wam jeden dodatkowy strzał. Może nie atak, ale strzał. Zaczynacie shotgunować, zaczynacie mieć krycie większe. Dual String Bow to jest wasz totalny beast na kampanię. Nie będzie niczego lepszego. To jest niesamowity skok wtedy.
In Act 1, first things first, and knowing which bosses to kill first for a smooth level experience. I'm not saying it's the most optimal way to do it, but if you have not leveled as Deadeyes before, you should probably do it in this order. You kill Devourer first. After killing Devourer, you get the Lightning Infusion support gem. Really, really strong. You kill the Cold Witch, then you kill the Hut Witch, you get another support gem, you'll get Martial Tempo, and then you go over and kill a Rust King. Yeah, your first skill you get is going to be a Lightning Arrow from the beach. After killing the Bloated Miller in the riverbank, you want to make sure you grab Contagion over Lightning Rod. You grab
O, nawet on gra Contagion. Contagion ogólnie jest świetny do wrzucenia, z tego co widzę w większości starter buildów. Po prostu jest tak mocne. Ono w tle sobie działa, kryje praktycznie cały ekran. Cały ekran dostaje dotę. Coś pięknego.
Lightning Rod after as your third skill gem. The reason for this is that Contagion in the first area is very, very strong. It's very, very strong in Red Veil as well.
Tak jest.
This does a lot of damage. It spreads. It's really, really good skill.
Usually the rotation is one Lightning Arrow into Contagion, then everything around it pretty much dies.
Bardzo mocny starter.
You get Lightning
Bardzo mocny starter to jest, już to czuć.
Arrow first. First gem Contagion, second gem is Lightning Rod. First support gem is Lightning Infusion, second one is Martial Tempo. It's very, very important to have a smooth level experience. Ideally also at the start, if you do get a blue weapon, if you get a blue staff, a blue mace, or a blue crossbow, crossbow is the best here. These will do the most damage at stuff like the Cold Witch and Devourer. If you don't get it, it's not a big deal. You can just use the bow auto shot. It's completely fine for these bosses, but I thought I would mention that just in case if you do drop it. So yeah, for Devourer, you do just auto attack him down. That is actually the best way to kill him. For
Tak, dokładnie. Pamiętajcie, że autoatak na samym początku, autoatak jeszcze bez supportów, jak dopiero co zaczynacie, macie sam łuk na Millera, na Devourera, na Witchkę w Grelu, będzie silniejszy o 50% od Lightning Arrowa. Lightning Arrow może stworzyć szoka, co da wam więcej damage'a, ale na tym etapie autoataki <laughs> będą najlepsze. Bowshot, bowshot.
the Witch, you want to use Lightning Arrow and Lightning Rod. And for the Hut Witch, once again, you just auto attack her down because
Dokładnie. Na Wiedźmę autoatakujemy.
she teleports all the time.
Najlepiej. Sam testowałem. <laughs>
So using Lightning Rod is actually quite hard. Yeah, that is just the start for the beginning. Levels 1 to 6, it can be kind of rough because it is kind of awkward on Ranger. Also, make sure you're always looking for flat damage on gloves from the vendor if you don't have it yet. You can get these as early as like level 2 from the vendor. All you just do is go to Brendley in town. I'll just look for his gloves and see if any of them have flat. Buy if you can buy, buy. They can
Tak, flat damage, czyli te od 2 do 3 damage'a na rękawicach, na jakiejkolwiek innej broni do levelingu jest OP. I w tym momencie też odsyłam Cię do mojego filmu o 15 pro tipach sprzed 2 dni na start ligi 0.3.0. I tam mówię dokładniej, jakich itemów powinieneś szukać, na jakich klasach, jakie itemy ofensywne, obronne, jakie staty Ciebie interesują na kampanię. Giga dobra przypominajka i dla nowych graczy niezbędny materiał, także polecam. Generalnie shopping w grze na kampanii jest totalnie niezbędny. Sprawdzacie NPC-ów dosłownie co dwa levele, co trzy levele i łapiecie upgrade'y. Najważniejsza będzie broń oczywiście, bo od tego się skalujecie. Na takiej rangerce podstawowy dobry łuk, jeszcze jak uda wam się zdobyć łuk z socketem albo z dwoma socketami i włożyć tam jakiś flat damage od elemental. W przypadku tego buildu najfajniejsze będą lightning runy od 1 do 10 lightning, który zwiększy bardzo agresywnie wasz damage.
be like 100 gold. It can be pretty cheap. It also can be pretty expensive. But yeah, make sure you have flat damage everywhere. That is the other very important thing here. You want flat damage on rings, flat damage on gloves, and the highest DPS bow you can get. Also, some other things to note. I probably should went over this first, but yeah, we won't have the full passive tree until 0.0 update post-launch.
Tak jest.
But
Niestety nie będziemy mieli drzewka, więc tam ze 120 nodek ma być dodanych w ogóle, część zmienionych, także w dużej mierze będziemy trochę szyć na bieżąco, ale zarys buildu i buildów, jakie sobie przygotujecie, to na pewno coś, co wam zostanie. Więc to nie będzie tak, że będzie to rebuild, całkowicie wszystko inne. Więc warto się przygotowywać do 0.3.0, nawet na starych notkach, żeby mniej więcej szablon określić.
with that said, the passive tree is pretty self-explanatory for the build. It is taking all the increased generic damage nodes.
So even if the passive tree looks different, like I said, it is very, very generic. You just want to take as much increased generic nodes as possible. So increased damage with hits, increase attack damage, increase elemental damage.
Dokładnie.
The tree is really, really self-explanatory. So even if it looks different next patch, because this probably won't be updated right away, because it does take time to get it imported into POB or Mobalytics. You're just taking as much increased generic damage as possible. Also, once again, there's still a lot of unknowns, new support gems, new skill gems. I'm just going with what I know that works. Feel free to try new stuff if you want, but this is just guaranteed to work. I personally probably will try Ice Tipped Arrows and Escape Shot in campaign. It might be worth using, but yeah, you can try whatever you want yourself. And like I said, it's really, really important to stack as much flat damage as possible. I really cannot stress enough how important this is. It's just a
To jest bardzo ważne, zwłaszcza na niższych poziomach. Flat damage sprawi, że będziecie bogami na kampanii. Flat damage jest cholernie ważny. Procentowy damage nie jest aż tak istotny, kiedy są małe liczby jeszcze na broniach, na umiejętnościach, na armorach i tak dalej. Jeżeli mówimy tutaj o defensywie na przykład, ale flat damage, ten podstawowy zwiększanie tego, kiedy mamy małe liczby jeszcze wszędzie, to jest game changer. Totalny game changer.
DPS difference. The difference between having flat on rings and gloves and like a good bow can be like sometimes over twice the amount of damage in Act 1. It really is just that important if you want a smooth level experience.
Dokładnie.
That's levels 1 to 5. Like I said, kind of like the hardest levels if you haven't done it before, because it's pretty awkward. Level 6 to 14, it gets a little bit more smooth. We're using Frost Bomb here. So Frost Bomb's damage is heavily nerfed, so you no longer use this for the damage, but it now applies all exposure types. So it's cold,
Teraz Frostbomba będzie tworzyła bardzo dobre środowisko do nakładania innych umiejętności od Elemental Damage, czyli Frostbomba po prostu będzie nakładała exposure na targety, na potwory i te potwory będą miały obniżone odporności na light, na cold, na fire. I to z bomby o 20% i z każdym pulsem chyba o 2% więcej. To się stakuje do 50% aż. Więc to jest bardzo duży debuffer na potwory. Więc warto mieć tą Frostbombę zapiętą nie tylko na Deadeyce, Lightning, ale na każdej profesji, która będzie używała magii. Praktycznie. Która nie będzie używała po prostu fizycznego damage'a. Bomba wygląda bardzo dobrze.
lightning, and fire exposure, which makes it really, really good for boss damage. You can preload this before a boss spawns, and it's just going to apply exposure to the boss, give you some extra damage. Herald of Thunder is a spirit gem you pick, just very, very strong.
Tak jest.
Freezing Salvo, this is the big level 14 skill
Tak, Herald of Thunder jak zawsze w tle leci, czyli to daje wam krycie na cały ekran. Zabicie kogoś zszokowanego powoduje szoka całego ekranu, powoduje damage na cały ekran i w późniejszych etapach ten Herald of Thunder może nawet kryć półtorej ekranu, jak go zwiększycie, jak zwiększycie AOE.
up. You want to get this gem as soon as possible. As soon as you get level 14, equip this gem. It does a lot of damage, especially when combined with Hourglass support. Very, very strong skill. Then we'll quickly talk about Stormcaller Arrow. So there's two ways to level Deadeye, which I'll go over in a bit. But yeah, you have Stormcaller Arrow, and Stormcaller Arrow, you have two different setups. So for single target, you use Martial Tempo and Consecrated Effect. Now you could also use Lightning Infusion here instead of Martial Tempo. I do believe Martial Tempo is being nerfed next patch, so it's something to keep in mind. And the clear setup, you replace Concentrated Effect for Scatter Shot. So when you're doing like, pack to pack, you have Scatter Shot on. When you fight a boss, you gem swap and you put Concentrated Effect on. This is very, very important. It's how you effectively level with the Stormcaller Arrow. We use Stormcaller Arrow all the way up until level 28. The reason for this is the dual string bow, which I'll talk about in a second.
Tak jest.
But yeah, make sure you are gem swapping this. Concentrated Effect for bosses, Scatter
Na 28 dochodzi nam Dual String Bow, czyli będzie to etap końcówka drugiego aktu. Potem Dual String Bow już poczujecie na Rangerce totalny przypływ damage'a. Będzie to całkowicie inna Rangerka wtedy.
Shot for clear. It overall becomes a really smooth leveling experience. Now level 15 to 27, the only thing that changes is Barrage, and for the skill tree, like I said, we're just taking all generic damage nodes. There's not much to really show down here. This will show you step by step a way to go on your skill tree. As for stat points, you just take whatever you need. Most of the time it's going to be dex, but sometimes you might need an int or strength node. You can also respec in town for a very cheap cost. But yeah, in general, you just take dex. And also for the ascendancy points, I do have that ascendancy priority listed down below. First point is always Gather Winds, and when you get Gather Winds, preferably you do want to have an evasion chest, so you always keep up high stacks. Into projectile proximity specialization, where you want to get point blank. Point blank is the superior one here because most of the time when you're killing monsters, you will actually be within close melee range. That's the ascendancy priority for leveling. The
Tak, generalnie Rangerką jak gramy, to my będziemy tak do 3,5 metra od przeciwników, bo będziemy cały czas iść do przodu i shot, iść do przodu i shot. To będzie step shot, step shot i cały czas będziemy mieli kogoś przed ryjem. Tak to wygląda w praktyce.
last point is going to be Endless Munitions. Of course,
I nie będziemy się tym przejmować, że są blisko, bo Deadeye'ka jest tak potężna. Będziemy praktycznie wszystko one-shotować na kampanii również.
if you want to try out the new Deadeye nodes, feel free to. Once again, they are just untested. So yeah, 15 to 27, like I said, exactly the same. You're still doing a gem swap. Now the big change here comes at level 28 plus. So 28 plus, why is this a big deal? It is a big deal because of dual string bow. So also, I guess to talk about real quick before I forget, level 11 is also a massive damage spike for this build, and it's very important to get this correct.
Warden Bow.
At level 11, you can go to Renly and start buying the Warden Bow. It's also very common
Tak, pamiętajcie, że bronie, wszystkie bronie mają tiery i tak samo 11 level to jest taki moment, gdzie zaczynają wam się pojawiać Warden Bowy. Ważne jest, żeby w tych momentach właśnie kupować od razu nowe, właśnie w tym przypadku łuki, można je dokraftowywać, to bardzo pomoże wam na kampanii. 11 poziom, 20 poziom, 20 chyba 7, 11 poziom, 20 poziom, 33 poziom, 37 poziom, 43 poziom. To samo w przypadku quarterstaffów jest u Monka, nie? Są poziomy, których bardzo ważne jest sprawdzanie NPC-ów, żeby od razu kupić najlepszą możliwą broń, dużo większym flat damage'em, z dużo większymi obrażeniami, z może bonusami i przekraftować ją. Warto uderzyć taką broń augmentem, transmutem, regalem, alchemy orbem, nie oszczędzać, zwłaszcza na samym początku tej bariery, no nie? Tej bariery levelowej. To jest bardzo mocny tip, jeżeli chcecie dokręcić kampanię, przejść ją jak najszybciej.
drops on the ground. Why is this so important? It's just a massive DPS increase from the level 5 bow from the previous tier, and it's also when you get your first socket.
Tak jest.
At level 11, you get Renly's Tools. It's a quest. You get one free rune and you get one free artifice
Tak jest. Renly Tool to jest ten socket w Ogham Village. Tam w drodze do Executionera Ogham Village chyba. Poleca się miasto. I tam obok Renly Toolsów, które zdobędziecie na 0.3.0, będzie też skrzynka z runą, z blank runą. I oddajecie tą blank runę do Renly'ego i wybieracie sobie runę.
orb. You put that free artifice
I oczywiście to będzie Storm Rune najlepiej pod damage, albo Glacier Rune pod Cold Freeze Build Up i tak dalej. Ale ja bym polecał Storm Rune, jeżeli chodzi o maksymalizację damage'u. Taki 1 do 10 damage od Lightning na tak wczesnym etapie, na 10-11 poziomie to będzie chore.
orb on your Warden bow, and you want to select the Storm Rune. So you get a free rune and you select Storm Rune and put on your bow. If you have two runes and you have two artificial orbs, then feel free to put two in here, as you generally usually end up using this bow until level 28, so it's fine to fully invest into this.
Tak jest.
I would not exalt the bow
Czyli ten łuk Warden Bow od 11 poziomu, jeżeli dokraftujecie go dobrze, dwa Artificer Orby na to, dwa Storm Runy i macie łuk do 28 levela, który zmieniacie dopiero na Dual String Bow, no nie? W najlepszym przypadku.
unless you have an abundant amount of exalts. If you do have like an alch, feel free to alch a bow. That is fine. You probably will find another one by level 28. But yeah, you do want to save currency for the big swap at level 28. This is very, very important
Tak jest. Sejwujemy całe currency, żeby na 28 levelu kupić Dual String Bow i ładować full currency tam. I tutaj nawet myślę, że nie wiem, czy Fubgun tak powie, czy nie, ale totalnie polecam nawet załadować tam Exalty, oczywiście dwa razy Artificiery, mocniejsze runy pod Lightning, dokraftować go mocno, bardzo mocno.
because the dual string bow is massive. Bow attacks fire an additional arrow.
Tak.
You can
Możecie już używać Storm Rune, czyli wyższych run, które dają Lightning Damage na nim. Ten łuk to po prostu sprawi, że będziecie bogami. Czym lepszy łuk skraftujecie na 28 poziomie, tym lepsi będziecie i szybsi.
use this bow all the way up until maps at level 28 bow. That's just how good it is, how strong
Tak. Łuk, <laughs> który może was poprowadzić aż do map.
+1 arrow is for the build. Yeah, like I said in the guide, it's all written here.
Tak.
At level 28, it's extremely important to start checking vendors for a dual string bow.
Bardzo przyjemny power spike. Uzależniający.
You can buy in the Act 2 vendor, it can also just drop. This is a massive upgrade. You'll feel free to use whatever currency you have to make it into a 5 or 6 mod with 2 sockets. So if you have Alchemy Orb, use an Alchemy. If you have a Regal and Exalt, use Regal plus Exalt. But yeah, make it into a 6 mod bow with 2 sockets and place in 2 Storm Runes. It's going to be a
Dokładnie. Fubgun też mówi 5 do 6 modów, czyli tutaj używamy egzaltów. Nie oszczędzamy egzaltów nawet na początku ligi. Zdaję sobie sprawę, wiadomo, że egzalty posłużą wam do trade'u potem, ale to jest tak ważne, bo ten łuk może was ponieść aż do endgame'u.
massive DPS increase. And like I'm saying, from this point onwards, you only want to use a dual string bow.
Tak jest.
Yes, you don't want to use any other bow.
That can be an exception. If a bow drops and it gives you like 50% more tooltip DPS, you can feel free to swap, but it might feel worse because you're losing that +1 arrow, which is just so massive for the build.
Ale tak, jeżeli tak, ale to i tak bardzo kontrowersyjna decyzja by była z tym, że jeżeli zastąpić dual string bow na jakiś bow, który daje na papierze, na kartce dużo więcej obrażeń, tutaj Fubgun powiedział, że 50% więcej obrażeń, ale tracimy tą jedną dodatkową strzałę, to i tak nie wiem, czy bym w to szedł. Nie wiem, bo samo czyszczenie, sam clear, samo AOE dual string bowa jest po prostu niesamowite na kampanii przez to. A jak wrócimy do strzały pojedynczej, to tak jakbyśmy się przesiedli znowu z Ferrari na Malucha, nie wiem, takie mam podejście do tego. Ja robiłem upgrade'y już Rangerką z dual stringa na pojedynczy, na kampanii, gdzie miałem dużo większy damage single targetowy i momentami bywało lepiej, momentami bywało gorzej, ale satysfakcja z gry spadła o 90% nagle, nie? Dual string bow to jest totalny high.
And then also at level 28, because we're on +1 arrow, we are swapping to Lightning Rod because the +1 arrow makes Lightning Rod just twice as effective. It is just that good. Yeah, swapping to the Lightning Arrow, Lightning Rod setup. This just gives you a lot more damage overall for bosses. So the Freezing Salvo, the Herald of Thunder, the Barrage, and Frost Bomb. Do keep in mind, Frost Bomb does need to be leveled up to keep applying exposure. So if your Frost Bomb is not applying exposure anymore and you don't have the int to actually use it, then feel free to drop it.
Tak.
It is the optional thing here. Also, something to note, the second Spirit Gem we're getting,
Tak, ale Frostbomba jest bardzo przyjemna. Ja bym chciał ją testować, tylko da radę, bo jest to nowy feature, że jest to po prostu jak klątwa. Frostbomba działa jak klątwa, która debuffuje po prostu targety i odejmuje od razu 20% resów.
in this case, is Tame Beast. You want to get a Tame Beast with the Haste Aura. You can find these in Act 3. If you can't find one, not a big deal. Just tame with other beasts for now.
Będziecie i tak mega mocni. Tame Beast po prostu, ja bym bardziej traktował Tame Beast jako takie coś, żeby mieć tego gema pod ręką, żeby mieć szeroko otwarte oczy i jak zobaczycie jakiegoś potwora, rzadkiego bestię z haste'em, to od razu go capnąć i mieć to z głowy. Haste daje wam movement speed, haste daje wam attack speed. Rewelacja.
Save one until you find a beast
Jak się trafi, przy okazji spoko. Można też tryhardować Tame Beast i jest fajne miejsce w obozie NPC-ów w trzecim akcie. Na drugiej lokacji, z tego co mnie pamięć nie myli, czyli na Infested Barrens. I możecie tam respawnować się przy checkpoincie i rolować tą jedną taką bestię, która się zamienia w zabójczą oponę. To jest najłatwiejszy, najszybszy sposób, jaki możecie zdobyć Tame Beasta, jakiego chcecie. Jak coś, jest na moim YouTubie film, wszystko o Tame Nadin Wins. Jak to piszecie w YouTubie, to wam wyjdzie ta lokacja i ten sposób. Jedziemy dalej.
later on. But yeah, you want Tame Beast because of the skill tree. These nodes right here are extremely efficient, introduced in 0.2, where Inspire an Ally, increased reduction to companion damage also applies to you. So all these nodes right here become 20% increased damage. So they're really, really efficient damage nodes.
To jest odklejone.
And like I said, Tame Beast with the Haste Aura is just more attack speed and more movement speed. As
Dokładnie. Haste Aura to jest top tier po prostu. Top tier.
for your first 4 link, I would recommend Lightning Rod.
Is the second 4-link Freezing Salvo. If you do get a third one, if you're pretty lucky, then Lightning Arrow. Then 40 to 60 is more or less just the same. There's not much to talk about here. The only big pickup is at level 41 where you get Tornado Shot.
O, Tornado Shot na bossy. O, to jest już taki multiplikator damage'a, to jest tak odklejone. Widzieliśmy to na poprzednim filmie Fubguna, dlaczego Deadeyka jest S-tierem. 030.
You place it down, and this gives you a ton of more single target damage. Yeah, that's mostly about it, what to do for leveling. Just once again, keep in mind how important flat damage is for the build. It is really, really massive. I cannot stress enough. Flat damage will make your leveling experience so much better. Make sure to keep your gloves updated with flat damage.
Święte słowa, powtarzam to na każdym moim guidzie, zwłaszcza levelingowym. Flat damage to jest król, jeżeli chodzi o kampanię i low levele. Dbajcie o flat damage, będziecie wielcy.
Keep your rings updated as well. You just want as much flat damage as possible.
I na rękawicach również, tak.
Be any
Na ringach, ringi są totalnie OP w ogóle też w grze na leveling. Ringi nie dość, że odporności mogą wam zagwarantować rubinowe, topazowe, safirowe, prismatikowe na alresy, potem chaos od trzeciego aktu, w sensie ametystowe i te ringi mogą mieć bardzo duże flat damage, mogą mieć po trzy różne flat damage, mogą dawać dodatkowe resy, także generalnie używanie currency na ringi, sprawdzanie ringów regalami albo nawet tym alchemy orbem, jak wydropi wam jakiś ring z fajnym item levelem, na przykład wchodzicie do trzeciego aktu albo jesteście w połowie trzeciego aktu, dropi wam golutki topaz ring, idealny na Jamanrę i na potem trzeci akt, bo Doryani też bije trochę od Lightning. Alchemii Orba też możecie użyć, ale pamiętajcie, żeby save'ować currency przede wszystkim na broń. Broń to jest podstawa.
element, it can be phys. You just want flat damage. It's very, very important, especially if you don't upgrade your dual string for a long time.
Tak proste i tak skuteczne. Flat damage.
It's very common to get a dual string level 28 and just not upgrade it for like, 15 levels. It is pretty common to happen. It's the only time you can upgrade again is when you get a twin bow, and a twin bow is level 55. Now I do
Więc dopiero na Twin Bow ewentualnie przechodzimy, jak będziemy przed endgame'em, będziecie kończyć akt czwarty i zaczynać interludia powoli.
want to talk about an advanced level and setup. Now this is an advanced level setup because it requires practice. So if you don't mind practicing campaign, do like 1 or 2 like act 1, act 2 runs, then feel free to try this out. If you don't want to practice campaign, you just want to log on the same day the patch comes out, then I recommend the original build. So what is this one? So this is a Lightning Arrow, Lightning Rod 1 to 27 instead of Stormcaller Arrow. So the reason why this requires practice is you specifically need to know where to stand for bosses to get maximum value out of Lightning Rod, and you need to know precisely where to pre-fire Lightning Rods on bosses.
Tak, pozycjonowanie to jest kwestia, tak jak mówi Fubgun, no, to jest kwestia praktyki, to jest coś, co bardzo szybko wchodzi.
Essentially,
Tak naprawdę takie, wiecie, jak ktoś chce się pocić, to faktycznie można to próbować, nie? Bo jasne, można robić super prepa, ale na spontanie jak ruszycie z tym buildem, whatever, będziecie i tak bogami.
Lightning Rod without plus arrows is pretty
<laughs> Tłumaczenie YouTube'a, prędle.
<laughs> Pręt lądownika?
weak unless you know exactly where to pre-fire your lightning rods. So as the boss is spawning,
Jak coś, od dzisiaj Lightning Rod to jest pręt lądownika.
you pre-fire all your rods down. You only shoot one arrow, you get like 15 to 20 rods, then you stand in the precise location, so when it gets stunned, it's still in your rods, and then you fire away a lightning arrow.
Tak jest.
Like I said, this does require a little bit more advanced knowledge. If you try this out, would have done this before, you probably will mess up and it probably will be slower than Stormcaller Arrow. Stormcaller Arrow is just a safer and easier option to do. If you want to practice this setup, feel free to do so, but it is hard to do. Something to note here is that for bosses, you put in Lightning Infusion and Lightning Rods, and then you put Chain into Lightning Arrow, and then for clear, you put Lightning Infusion back into Lightning Arrow. So yeah, if you want to try this setup, feel free to. Just keep in mind, if you did not practice this at least once, it probably will be weaker than the Stormcaller Arrow version. Either way, at level 28, you both swap to the same build right here, where it's just a standard Lightning Arrow, Lightning Rod, because the dual string bow makes this playstyle extremely easy. You know, one arrow is pretty rough unless you know what you're doing, but two arrows makes it a whole lot easier. Yeah, I think that's mostly about it for level 1 setup. Like I said, I'll have this linked all down below. I also do have the quest rewards as well. So what you should take, you know, mana regen, life recovery, which venom to take, you know, chaos res and stun threshold. We might get some new rewards in Act 4. Don't know if there is some new rewards, I'll make sure to update this. But yeah, that should be the whole guide for this. Leveling as Ranger is pretty smooth, but Act 1 can be a little bit rough if you don't know what you're doing.
Bardzo łatwo.
So I hope this video does help you in the new patch. Anyway, like I said, I'll update the tree as soon as I can. Of course, we'll be live streaming the launch as well. So if you want to see what I'm doing, feel free to check it out. But yeah, that's about it.
No i pięknie.
But yeah.
No i cudownie, moi drodzy. Także to tyle, moi drodzy. Mam nadzieję, że kogoś to zainspirowało i mam nadzieję, że dzięki temu filmowi Fubguna ktoś już wybrał, czym gra. Na pewno ten build, który teraz oglądałeś, to jest absolutny safe choice. No nie ma pewniejszego buildu w tym momencie na grzale. Ja sam tworzę build, jeżeli chodzi o Deadeykę, czyli ascendencja Rangerki Deadeyka, ale chciałbym wypróbować trochę innych rzeczy, trochę melee właśnie. Także ten build znajdziesz na kanale w tym momencie i przypominam, nabór do Jagódek Nadina trwa. Mamy już prawie 700 osób i cały czas ludzie przybywają, cały czas rośnie ilość. Przekroczyła to nasze najśmielsze oczekiwania. Link z zaproszeniem jest w opisie. Zapraszam, czym więcej, tym lepiej. Nieś tę wieść dalej, zapraszaj znajomych, bawmy się po prostu tą ligą i rozwalmy. Będzie masa śmiechu, masa zabawy. Gwarantuję wam to, że to będzie najbardziej unikatowa liga, jaką zapamiętacie w całym swoim życiu. No przynajmniej do grudnia, bo w grudniu stworzymy kolejną, pewnie jeszcze mocniejszą. Jeżeli to jest nasza pierwsza liga, jest takie zaangażowanie, to kolejna będzie na pewno snowballowała i będzie jeszcze mocniejsza. Także to wszystko. Dzięki wielkie. Subskrybuj po więcej, jeżeli chcesz oglądać cały czas moje materiały. Przydają Ci się, to koniecznie ta subskrypcja jest bardzo ważna, wtedy nie pominiesz niczego. Zostaw łapkę w górę oczywiście i komentarz, czym startujesz, czy masz inny pomysł, czy lecisz tym tutaj omówionym. No i mam nadzieję, że się przyda materiał w tych ciężkich czasach, kiedy ciężko wybrać build 0.3.0, bo wszystko kusi. Miłego dzionka i do następnego. Widzimy się na live'ach na Twitch TV Nadin Wins i na Kick.com Nadin Wins. Elo!